Vintage'u. No na pewno nie, to jest nowość, a w ogóle mówi się Vinted. No mówię ci, zamówiłam 14 zł, ale Elkę tylko mieli. To ci babcia maszyną zwęzi, gumeczkę doszyje. Jeszcze gacie mi tam zacznij kupować. Już nie przesadzaj, ale staniczki ci wzięłam.
A cie ona i tak nie ma na co założyć.
Zamknij kopary, bo ci mama pampersy z Vinted kupi. Zobacz, jakie Air Force'y, 43 zł. Mamo, Air jest napisane przez E, a w ogóle to są jakieś chińskie. Rozmiar 39, ja mam 37. Ale za 2 lata będą w sam raz, biorę. Mamo, boję się ciebie. Patrz, to jest taka kurtka, jaką miałam na studiach. 200 zł, identyczna, jeszcze mój rozmiar XS. No, na studiach to ty miałaś XS. Nie no, muszę ją zamówić. Wszystkie wspomnienia wracają. Heniutek ktoś tą starą dermę po Irence kupił. Za 20 zł wystawiłam. Nie, 200 mi się wbiło. Jedno zero więcej. Ludzie to są kopnięci. Ty weź to na balkon rzuć. 15 lat myszy w to srały, to przewietrzyć trzeba. Jezu, aż czuję ten zapach młodości. Ja się wtedy perfumowałam taką wanilią. Ależ stinks. Dawaj, Heniek, te swoje stare badeje. Może ktoś kupi. I ten dywan spod kibla. Napiszę, że mufka na zimę. Może jakaś baba się skusi. O, zobacz, ten sam sprzedawca. Patrz, jaki piękny ocieplacz na ręce. Wygląda jak dywan spod kibla u babci. A idź, Janeta, ty się w ogóle na modzie nie znasz. Patrz, jaki śmieszny nick. Anka biznesu.
Jak babcia.
Kartkówkę zrobiłam. I jak? Same pałki. Zapowiadałaś? Kartkówka jak sraczka przyszła znienacka. Trochę ich postraszyłam i od razu dzień dobry na korytarzu mówią. No, na szacunek trzeba zapracować. Teraz parę piątek postaw, dopiero będą zdezorientowani. Dostateczny na półrocze to całkiem dobry wynik. Już po dzwonku. Ja dziś się trochę spóźnię. Dam im nadzieję, że mnie nie ma. Ja mam teraz okienko, to se nowe zemsty zadania poplanuję. Jak ja kocham tą pracę. Proszę nie stękać, bo będzie dłużej, tak? Szeroko. Ty znasz, Edyta, Cezarego Pazurę? Czarek to jest Cezary, Edyta. Jest Cezary, sprawdź sobie w Google. No, Pazura. A skąd ja mam wiedzieć, jaka jest etymologia nazwiska Pazura? Ja w zębach grzebię, nie w pazurach. Ale proszę się nie wiercić, ja przypominam, że to nie jest wizyta prywatna i ja mam nerwy krótsze. Do takiej dużej próchnicy to nam udar staje, trzeba wymienić. No wiem, że osobiście nie znasz. Skąd by Cezary Pazura miał znać ciebie, Edyta? I już. Trzeba było płakać? Jak lusterko podać? Przecież tu nie ma co oglądać, tu nic nowego się nie urodziło. A, no, co z tym Cezarym? No oglądał nas. Nie ciebie, Edyta, gdzie ciebie? No mnie w sensie nas. W prezencie, do mycia. Już kończymy.
Świetna aktorka.
Proszę się nie przejmować, tak? Nie żujemy, nie otwieramy teraz.
O ja! Doskonała jest! Jak ona się nazywa? Milionerka, po prostu milionerka. To świetnie aktorsko ona to zagra, ty, w takim kadrze. Bracie, cały ten.
Zagrała, wiesz, całą scenę. To jest piekielnie trudne.
Ja oddaję swoją skarbonkę, bo w sumie to tak bardzo nie potrzebuję. Nie potrzebuję nowych butów. Ani nowych narzędzi.
Ja też nawet nie chcę nowych dinozaurów.
Ani dżinsów. Mogę się nawet podzielić, bo przecież mam za dużo. A inni nie mają nawet dachu nad głową.
Trzeba pomagać, prawda, mamo?
Prawda. A ty? Pomagasz? Pomogą, pomogą, Iryna. Ja ich znam. Nie bądź obojętny, bo tragedia mogła spotkać każdego z nas. Udostępnij nasz apel i kliknij w linkę w naszym stories. Sprawdzona zbiórka.
Dzięki.
Dzięki. Mamo, oddasz mi telefon? Oddam. W czerwcu, jak się postarasz. No to co ja mam zrobić? Nauczyć się myśleć wcześniej. No daruj jej już. Daruj, ty się ciesz, że tobie telefonu nie zabrałam. A to grat, stary, możesz brać. Ty wyobrażasz sobie, mamo, że ja bym ci taki numer odwaliła? Gdzie ty? Ty po ojcu poszłaś, jak ciele. Janetka to po mnie bardziej. Jak po tobie, to możesz iść do niej. Nic. Skała. Zawzięła się jak kornik na drewno.
A ja znam sekret.
Chcesz mnie całkiem No, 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 ty go nie ucz, bo później będzie na babcię, jak wszystko.
Wcale nie, tęskniłem za tobą.
No to jak tęskniłeś, to nie wygaduj moich sekretów, bo będziesz miał jęzor jak jaszczurka.
Ale to jest sekret mamy.
Jaki?
Za nią też tęskniłem, to nie mogę powiedzieć.
A babci na ucho Januszki?
E-e.
Dycha.
Nie.
5 złotych.
Okej.
Głowę do interesu to masz po ojcu. Mów.
Najpierw 5 złotych.
Masz, babcia? Nie mam nic, gołoleć w gotówce. No nie wierzę. Idę pożyczyć od mamy. No to już będzie grubo. Jak w Monopoly sobie wykupi swój własny sekret. Pączki dubajskie są? I don't speak. Czy pączki z nadzieniem dubajskim są? Chryste, myślałam, że pani coś do mnie po chińsku gada. Dubajskie, z czekoladą w sensie. Z nadzieniem pistacjowym. A to są pistacje deluxe. Kiedy przyleciały? Że z zaplecza w sensie? No z Dubaju. Emiratesami leciały? Nie, my nie rzucamy towarem. Krysia z zaplecza przynosi, normalnie na nogach. Nie latają. A mają jakiś gold w ogóle? Złoto? No, na oleju złotym smażym. A poleca w ogóle pani? Co kto woli pani, ja tam z mermeladą lubię, a stary fikuśnie, z różą chapie. Chapie? No, że szamie w sensie, może pani gryznąć na podpróbę mojego. Nie, z Dubaju poproszę, z goldem 2. Krystyna, przeleć tam dwie pistacje deluxe! 60 zł będzie. Za dwa pączki? Szejk nam ceny narzuca. Głupie te ludzie. Stary padnie, jak się dowie, że został szejkiem na stare lata.
Mamo, ty weź się usuń z tej grupy. A co ty robisz na moim telefonie, przepraszam? Czytam sobie grupę przedszkolną. Tylko tam nic głupiego nie napisz. Ja jakbym pisała takie rzeczy jak te baby, panie znaczy się, to bym wstydziła się wyjść z domu. Nie przesadzaj już, tam są problemy dorosłych. Po pierwsze, to wam powinni wyłączyć autokorektę i dostęp do emotikonek. Jakaś baba wkleiła trzy bakłażany i emotkę z językiem. Do zapiekanki pewnie, z warzywami. No, o tym mówię. Dziękuję za erekcję, kochani. Ale co ty czytasz? Tam miało być reakcje. To napisała ta mama Stasia. Ona jest samotna już od kilku lat. No czytam to, co widzę. Mama Jadzi pyta, co z ciastkami? Ktoś odpowiada, posram się na jutro. Postaram miało być. Wczoraj 22:15. Nie za późno na te wiadomości? Ludzie chcą srać. Chodziło o spać. Chociaż. Ktoś pomyślał tak jak ty i napisał, że nie chodzi spać z kur... ami. Dobrze, proszę oddać mi ten telefon. O, pan Maciek wysłał podbijam i emotkę faka, środkowego palca znaczy się. Te baby życia własnego nie mają, nudzi im się, to piszą. Weź mi to wyłącz, bo mam rękę mokrą. Mamo, wysłałaś głosówkę na grupie. Te baby życia własnego nie mają, nudzi im się, to piszą. Wyłącz mi to, bo mam mokrą rękę. O, masz reakcję. Napisz, że mi słownik zmienił. Zapraszam ze świnką. A gdzie jest świnka? No nie ma właśnie świnki, świnia jest! Nie rozumiem, chusteczkę? Musi mi pani coś dać, żeby ona już nie rosła. Świnka morska, żeby nie rosła? Miała być taka mała i słodka jak na filmach. A to, proszę pani, bydle jest, wszystko mi w domu zżera. I chrumka tak. Czyli świnka wietnamska. A skąd ja mam wiedzieć, jak ja najdalej byłam w Czechach, w Skalnym Mieście, a nie w Wietnamie? Jeśli pani mówi, że taki rozmiar, to świnka wietnamska. Ma wydzielony ogródek? Jaki ogródek, jak my mamy 40 metrów, bez balkonu? Świnka wietnamska może osiągnąć nawet 100 kilogramów. Jak 100 kilo? Jak ona ma dopiero 12? Pani czeka, Czarek dzwoni. No, u weterynarza jestem. No bez pusi. Poczekaj, pokaż pani doktor pusię do kamery. No. I co, wietnamska? Ciężko powiedzieć. Czarek, no odwróć kamerę, przecież twoje podgardle widać. Pusię pokaż. Teraz. Nie urośnie większa. Czyli świnka morska. Nie, droga pani, buldog francuski. Pies. Słyszałeś, Czarek? Psa mamy. Mówiłam, że na tej giełdzie są same podróbki. To tak jak wtedy, co mi kupiłeś torebkę. Wysracze się pisze przez V, a nie przez W, Czarek! Ale pani nie może mi dać kary. A założymy się? Pani nie jest moją matką. Żaneta, ma szlaban do końca weekendu na wychodzenie z pokoju, pomijając uroczystości i obowiązki domowe. Jakie uroczystości? Ale ja chcę wyjść z Żanetą. Ale mówiłam, trzeba było myśleć. Chciałaś zabłysnąć na koniec roku, to teraz będziesz błyszczeć w pokoju w wakacje. Mogę? Możesz, zgodnie z zasadami, które ustaliłyśmy.
Wręczę ci mandacik.
Za przekroczenie piękności.
Halo, no co ty tak długo nie odbierasz?
O, Irena? A ja se siedzę, bo wybieram piosenkę na pierwszy taniec.
A no tak, wesele. Słuchaj, Karyna, organizujemy taką imprezę na zakończenie roku. Przyjdziecie?
O pewnie, że przyjdziemy, impreza to my zawsze. Ale Sylwester to jest w grudniu, Irena, ale spoko, że wy tak oryginalnie w czerwcu.
Karyna, zakończenie roku szkolnego.
A, szkolnego to mów! Ale cekiny można ubrać?
No, ubierz co chcesz. Byłam w kuchni sprawdzić, co z obiadem i nic się nie gotuje. Tyle tu siedzisz, Anka, byś się wzięła do garów. Widzisz, że córka sobie nie radzi. Dobrze, Genia. I głowy tyle na słońce nie wystawiaj, Anka, bo strasznie pomarszczona się zrobiłaś, jak moje pięty po kąpieli solnej. Oj, tej kary to ty długo nie zapomnisz. Ty chora jesteś? Jak się nie odgryzasz tą swoją protezą, to i obrażanie smaku nie ma. Zresztą jak twoje mielone. Trzeba było nie zamykać dyrektorki w kiblu. A co, ja ją zamknęłam? Co wszystko na mnie? No ty ją zwabiłaś i durne wybryki popierasz. Ile ty masz lat, kobieto? Wszystkich straszyła, że będą kiblować. To sama przekiblowała zakończenie roku. Janeta, mało ci? Mamo, ale to jest ostatni rok, kiedy ona była dyrektorką. Za twoim nazwiskiem smród się będzie ciągnął do końca szkoły. Legendy chyba. Yes. Córcia, no odpuść, wakacje są. Ty jesteś na emeryturze, kobieto. Zaraz przyjdzie Wścibakowa, Karyna, a ty będziesz miła dla wszystkich. A my z Deborą? A wy będziecie siedzieć przy stole ze wszystkimi do końca i będziecie świętować. Pasek Janety i kredkę Brianusza. Jaką kredkę? To jest coś takiego jak pasek na świadectwie, tylko że w przedszkolu. Nawet spoko, to będzie moje pierwsze rodzinne spotkanie ever. Pierwszy dzień wakacji. Woohoo! Brak wychowania. Jakbym cię nie pilnowała w szpitalu, to bym myślała, że podmieniona jesteś.
Możesz go opłacić walutą.